Witam, pokażę, w jaki sposób najszybciej spuścić płyn z Focusa ST, płyn chłodzący. Podobnie będzie w Mondeo i w innych autach z tym silnikiem. No. Na sam początek najlepiej by było odkręcić korek od zbiorniczka wyrównawczego. Następnie tu, jak widać, wykręcamy ją do oporu, tą śrubkę. To jest śrubka spustu z chłodnicy. No i zeszło prawie 5 litrów. Nam zleci. Chłodzenie chłodniczki oleju. Tu ten przewód tak był. Opaskę zdejmujemy. Najlepiej sobie zagrzać to opalarką ten przewód, bo on jest tak jakby zapieczony, ściśnięty, no żeby nie uszkodzić tego przewodu, nagrzać go i powinien zejść. No i tu schodzi nam wtedy z 2 litry ponad. Wiadomo, trochę się porozlewało, ale i tak jest najszybciej spuścić płyn z Focusa ST 2,5 litra.